Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l. Znajdujemy się w Nowym Dworze Mazowieckim w klubie Bastion przy okazji nagrywek do trailerów przed zbliżającą się galą F E N dwadzieścia siedem, a jest z nami Katarzyna Lubońska. Witam serdecznie.
Cześć, witam.
Więc od tego bym zaczął, od tych nagrywek, bo no tutaj F E N widzę, że jakby zwiększa paletę barw yy, i żebyś trochę zdradziła nim to wszystko, co, co dzisiaj tworzycie, zobaczymy w tym finalnym efekcie, to co, na co wpadł tym razem F E N, no byli eleganci, jakieś garniturki, tego typu rzeczy, a co to jest teraz?
No chyba właśnie nie za bardzo mogę zdradzać <laughs> wszystko, co się dzieje. Myślę, że nie będę właśnie zdradzała, a nie wiem, chyba trochę szybciej przed galą się ukaże, także wszyscy sobie będą mogli wtedy zobaczyć.
O!
Ale sama jestem bardzo pozytywnie zaskoczona.
Ale możemy obiecać, że będzie zaskoczenie.
Tak.
To na pewno. Słuchaj, powiedz, od kiedy wiesz o tym, że będziesz się biła w Szczecinie?
Nie pamiętam nawet, ile już wiem, ale no już dosyć sporo czasu.
Czyli już dawno.
Myślę, że miesiąc spokojnie. Mhm.
No to macie na przygotowa-, masz na przygotowania, no raz za osiem tygodni, siedem osiem tygodni, jakoś mniej więcej, więc tego czasu jest dużo. To na jaki etap jest aktualnie? Czy to już, już, już faza taka przygotowań mocna, czy dopiero gdzieś dopiero rozkręcasz się i to jest początek?
No myślę, że to już takie mocniejsze obroty wchodzę. Chociaż już mówię, już takie trzy miesiące okres przygotowań dla mnie to jest coś takiego właśnie idealnego, nawet troszeczkę mniej, to też jest fajny okres. Zostały dwa miesiące do gali, teraz właśnie takie mocniejsze obroty, trochę więcej sparingów już i będzie pięknie.
Mm. Przygotowania w rozmiarze Czerwony Smok wszystko, czy, czy w Pile też coś będzie?
Nie, niestety, no chciałabym bardzo też w Pile, bo wiadomo, ja jestem bardzo zżyta z tym klubem, to jest mój pierwszy klub M M A, ale na co dzień mieszkam w Poznaniu, więc no nie mam, nie mam możliwości przyjeżdżać do Piły. Już w ogóle bardzo rzadko mam czas, jak już to właśnie weekendy. Także na co dzień Czerwony Smok, treningi stójkowe, zapasy. Do tego jeszcze dorzuciłam sobie poranne treningi jiu-jitsu.
Mhm. No teraz jest, masz ten komfort, niewiele dziewczyn ten komfort ma, no bo od niedawna masz, znaczy ty od dawna, ale od niedawna trzecia słomkowa w Polsce. Z tobą trenuje, Ewelina wygrała pas Contenders, pokonała Karolinę Wójcik na pełnym dystansie, no po ciężkiej walce, pięciorundowym boju, naprawdę tam był split, walkę oglądałem, także no naprawdę współczuję sędziom, bo mieli dużo roboty, no ale jest zwycięstwo zasłużone, kontrowersji żadnych nie ma.
Mhm.
E, czy to komfort jest mieć jednak no, tak mocną zawodniczkę, no bo po, poza tym to, to już tylko w Shark Top Team mają tak dobrze, e, czy, czy ona pomaga ci w przygotowaniach?
Mhm. No jasne, że tak. No, mm, Kiedy możemy, staramy się razem trenować. Czasami bywa tak, że się jednak mijamy, bo y, treningów jest po prostu więcej. Na różne godziny są te treningi w Czerwonym Smoku i każdy przyjeżdża tak, jak pasuje. Ja y, wcześniej niż godzina dziewiętnasta nie jestem w stanie przyjeżdżać. Ewelina też dojeżdża do Poznania, także jej czasami wcześniej pasuje, ale tyle, ile możemy, staramy się sobie pomagać.
A poza Eweliną jeszcze jakieś dziewczyny są, które cię dociążają, czy to już sami faceci?
Jeżeli chodzi o Czerwony Smok, to raczej Ewelina. Są inne dziewczyny, ale to już jest inna, też inna kategoria wagowa.
Mhm. No z tego, co mi wiadomo, nie będzie żadnych catchweightów, będzie kategoria twoja docelowa, czyli pięćdziesiąt siedem kilo. Czy cokolwiek w ogóle już, jakiekolwiek nazwiska ci się zostały zaprezentowane, przekazane, nad kimś pracują, czy dalej, czy jeszcze jest wielka niewiadoma?
Tak, kilka nazwisk już się przewinęło. Na tą chwilę mam jedno i czekamy po prostu na potwierdzenie tej rywalki
Mhm, to zdradzić nie możesz, to powiedz tylko, czy z Polski, czy z zagranicy.
z zagranicy.
No to rozumiem, że to zdecydowanie to ci pasuje. No nie, tych starć polsko-polskich, no wiem, że wy szczególnie nie lubicie, bo jest bardzo mało, no i to też przeszkadza trochę często właśnie w przygotowaniach.
Mhm. Tak, raczej wolę rywalki z zagranicy, aczkolwiek chyba teraz nawet ciężko byłoby z- zrobić takie zestawienie polsko-polskie. Yy, Ostatnio już było takie zestawienie i myślę, że teraz no ciężko na tej zasadzie, że są jednak te dziewczyny, ale yy, ja mam dziewięć walk na koncie, a nie chciałabym brać takiej, która ma na przykład dwie walki zawodowe, bo jest to, dla, jest to po prostu bez sensu dla mnie, a, a w podobnym doświadczeniem do mnie, no to nie ma już tak w Polsce za dużo kobiet.
No to prawda, powiedz, ta rywalka, o której wiesz, a zdradzić nie możesz, bo czekamy na, na potwierdzenie, no przede wszystkim na podpisanie z jej strony e, odpowiednich dokumentów, to czy przeglądałaś coś, wiesz, czy zadowolona jesteś z takiego poziomu rywalki?
Tak, jest. Jeżeli chodzi o doświadczenie, to jest bardzo poziom, podobny poziom do mojego, ilość walk też bardzo podobna. No, solidna rywalka. Nie chcę za dużo mówić, bo to nie jest sto procent, może zaraz się okazać, że będzie zupełnie inna dziewczyna. Ale jeżeli będzie ta, to na pewno będzie to no, ciężka walka i, i o to właśnie chodzi, żeby był podobny poziom.
Hmm. O, chciałem cię o, o pewien debiut zapytać. Róża Gumienna zadebiutowała w M M A. No rywalka była taka, taka jaka była, na, na debiut być może taka powinna być. Nie wiem, czy widziałaś walkę, jak oceniasz występ Róży?
Niestety, nie widziałam.
Niestety.
Mhm.
No, no szybka robota jednak, no i chciałem cię po prostu zapytać, bo to no, być może nawet twoja kategoria wagowa to będzie, no bo Róża jest sześć jeden, ale gdzieś tam mówię, że dobrze schodzi, schodzi waga, więc może zasili też twoją kategorię wagową. I na koniec chciałem zapytać cię o armię Fight Night i o Piotrka. Wrócił, długo czekaliśmy na jego powrót do walk, no ale on pewnie sobie nie, zupełnie nie tak wyobrażał to wszystko, no więc jakby emocje opadły, to już tak jakbyś mogła parę słów od siebie powiedzieć, jak ty ten pojedynek pamiętasz, widziałaś i jak oceniasz postawę Greka, no bo Oficjalnie oczywiście mógł zachować tak, jak mógł, ale no nieoficjalnie, czy jakby to, co się działo potem, to też widzieliśmy gdzieś zakulisowo, no zadaje taki znak zapytania, czy, czy, czy po prostu nie ugrał czegoś dla siebie y, dzięki temu, że jakby otrzymał to kopnięcie, które no, było nielegalne mimo wszystko. No, wiele osób uważa, że jednak trochę, nie może przyaktorzył, ale wykorzystał sytuację, wiedział, że walkę przegrywa i to po prostu szło, było mu na rękę.
Mhm.
Nie jesteś obiektywna, nikt tego od ciebie nie wymaga, ale tak jak ty to widziałaś.
Myślę, że ty już przed chwilą rewelacyjnie, rewelacyjnie odpowiedziałeś sam sobie na pytanie. <laughs> Myślę, że ja lepiej nie.
Może skracać pytania, bo to bez sensu.
<laughs> Lepiej ja bym nie odpowiedziała na to pytanie. No teraz już możemy, możemy...
To zapytaj mnie, Mariusz, co sądzisz o tym?
<laughs> Tak.
I to już zamienimy.
<laughs> No teraz możemy się już z tego śmiać. No, tak jak właśnie wspomniałeś, był tam faul faktycznie, Grek mógł walczyć dalej, mógł zrezygnować, zrezygnował. No i no nic nie zrobimy, no to jest jego decyzja. Wiadomo, że każdy oczekiwał troszeczkę innej decyzji od niego, bo było widać, że nie jest znokautowany, że może dalej walczyć. No, stwierdził, że dalej nie walczy, no i tyle. No. Miał takie prawo po prostu. A to, że nie walczył, no to już... No. No myślę, że no, każdy, myślę, życzył sobie innej końcówki <laughs> niż taka, jaka była.
Piotrek powiedział w wywiadzie po walce, że on jest gotowy za pięć minut wyjść z powrotem do niego. No te emocje w nim buzowały, no bo przy, dłuższa była przerwa, przygotowywał się, zależało mu na tym. Też debiut, debiut dla armii. Powiedz teraz, jak to wygląda, czy dalej jest zainteresowany rewanżem, czy już zamknął za sobą ten pojedynek zupełnie?
No tak, no tak jak powiedział, on mógłby w każdej chwili zawalczyć ten rewanż. Zresztą ta pierwsza runda, widzieliśmy, jak to wyglądało, raczej taka jednostronna. I tylko nie jestem pewna, czy Grek chciałby wziąć ten rewanż.
No tak, no to musielibyśmy poczekać.
<laughs> Zresztą tutaj organizator armii Filip już też wydał swoje zdanie jakby na ten temat i słyszałam, że nie chciałby raczej zorganizować drugi raz takiej walki. Znaczy nie chciałby Greka u siebie w organizacji.
I na koniec temat jeszcze Fenu Szczecin. Otwiera dla siebie Fen ten rynek, no i trochę dla dużego M M A, no bo nie było tego od K S W dwadzieścia osiem. E, tobie to robi jakąkolwiek różnicę? No bo rywalki ze Szczecina mieć nie będziesz, no to jest chyba, nie wiem, czy ja w ogóle chyba nie znam żadnej dziewczyny, która ze Szczecina, która się zajmuje M M A, albo po prostu mi teraz wyleciała z głowy, ale raczej nie ma tam ani jednej chyba, takiej, która na, zawodowo się tym zajmuje.
Są chyba jiu-jitsu bardziej.
Chyba tak, chyba to w tą stronę.
Mhm.
Czy tobie, czy cieszysz się, że to jest Szczecin, czy w ogóle ci nie robi to różnicy, czy chciałabyś, żeby to był Poznań albo gdzieś bliższe twoje okolice? No bo jednak no, i tak czy inaczej publika będzie kibicowała tobie. Pewnie.
No Jakby w większości raczej nie przywiązuję dużej uwagi do tego, gdzie, gdzie walczę, ale tutaj fajnie, że jest to Szczecin, lubię bardzo to miasto. Cała moja rodzina jest bardziej zżyta z, ze Szczecinem i mam też rodzinę, która mieszka w Szczecinie, także fajnie, cieszę się, że będzie to Szczecin i, i nie jest to też tak daleko.
No tak, no faktycznie, bo tutaj macie trochę bliżej. trzy tysiące biletów podobno już sprzedane. Powiedz, czy z twojej strony jest, no bo byłaś ogłoszona jako jedna z pierwszych czterech postaci, czy z twojej strony jest zainteresowanie twoich kibiców, fanów jest biletami, no bo tam naprawdę do tego Szczecina to tłumy walały, to chyba będzie komplet, na to wszystko wskazuje, tam pod sześć tysięcy będzie was.
No tak, ode mnie też zawsze właśnie na wszystkie gale w sumie, gdzie by nie były organizowane, moi kibice jeżdżą, także tutaj wyjątku nie będzie, też, też do mnie piszą, że będą mi kibicować i, i chcą przyjechać do Szczecina.
No dobrze, Kasia, dziękuję Ci za poświęcony czas i za wywiad. Leci kończyć nagrywki. No my czekamy z niecierpliwością na ten efekt, no bo my widzieliśmy i tak ty tylko fragment tego klimatu, a czekamy na dużo więcej, co ten FEN tutaj wyczarował z Tobą w roli głównej. Także jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.